Siemaneczko, z tej strony GrauinPL i witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj chciałbym wam tylko przypomnieć o konkursie, który dobiega właśnie końca. I chciałbym przypomnieć, że w tym konkursie były trzy kategorie. Kategoria o nazwie Leniwi, Pracowici graficznie oraz Pracowici i literacko. Myślę, że zdążyliście wziąć udział w tym konkursie. Macie czas do 19 października, tak, aby wziąć udział w tym konkursie, dokładniej 19 października, jeśli się nie mylę, godzina 20. Tak, 19 października, godzina 20. Możecie wziąć udział w wszystkich konkurencjach jeszcze. Przypomnę, tak w skrócie. Kategoria leniwi, musisz subnąć mój kanał, czyli GrauinPL i kanał Minikola, dać lajka pod filmem, zostawić komentarz, obojętnie jaki, nie musisz, ale najważniejszą rzeczą, którą musisz zrobić, kliknąć biorę udział na stronie podanej w opisie. Nagrody za pierwsze miejsce 1 giga RAM na miesiąc, serwer, drugie From Dust, gra, trzecie miejsce 512 MB RAMu na miesiąc, serwer, czwarte miejsce opaska minecraftowa, piąte slot na wyspę, hardkorowa wyspa. Kategoria pracowici graficznie, zasada. Subnij obydwa kanały, daj lajka, wykonaj coś graficznego, na przykład tło, miniaturka, fanart lub coś innego. Metoda jest obojętna, dodam, można jeszcze robić do tej kategorii intra. Nagrody to BF3 za pierwsze miejsce, Mirror's Edge drugie, 1 giga RAM na tydzień, serwer trzecie miejsce, zniżka na hosting gameserv 20% za czwarte miejsce, a za piąte opaska minecraftowa. Kategoria pracowici literacko, zasady: subnij obydwa kanały, daj lajka, wykonaj wierszyk, opowiadanie lub coś innego i napisz to w komentarzu pod filmem Minikola. U mnie te komentarze zostaną usunięte. Macie link w opisie na temat mój lub Minikola lub nas razem. Nagrody to 2-gigowy serwer na miesiąc, pierwsze miejsce, Dead Island drugie miejsce, Burnout Paradise The Ultimate Box trzecie miejsce, 512 MB RAM na miesiąc czwarte, a piąte kod bonusowy do Age of Wulin. Jeszcze wspomnę o takiej jednej rzeczy, że jeśli jest mało prac i nie powiem, czy jest praca na miarę pierwszego miejsca, postarajcie się, ponieważ jeśli nie będzie tylu osób, tyle prac, albo nie będzie jakiejś bardzo ładnej, fajnej pracy zasługującej na pierwsze miejsce, niestety Battlefield 3 nie zostanie przekazany właśnie do twoich rąk, bo możesz właśnie ty stać się zwycięzcą.
Więc postarajcie się, wtedy macie największe szanse. Jeśli nie będzie żadnej pracy na pierwsze miejsce, niestety gra jakby przepada w tym konkursie, lecz jest jedna rzecz. Można będzie ją wygrać w giveawayu na live'ie, o którym zaraz wspomnę. Jedynie gdy będzie na nim powyżej 60 osób. Oczywiście będzie to w czasie live'u. Myślę, że po rozwiązaniu wyników z kategorii pracowici graficznie. Więc miałem jeszcze wspomnieć o live'ie. Zapraszam na live'a 19 października 2013 roku o godzinie 19:30 na moim Twitchu, czyli twitch.tv/grauinpl odbędzie się live, na którym ogłosimy wszystkie wyniki na żywo, czyli że nie będzie żadnych przekrętów, nic. Kategoria dla leniwych będzie pierwsza, później będzie pracowici graficznie i pracowici literacko, więc zapraszam. Na pewno będzie dużo, no nie dużo nie będzie, no raczej z konkursu będzie dużo nagród i parę nagród także rozdamy wam w giveawayach. Więc naprawdę się opłaca przyjść na same wyniki, nawet gdy nie brałeś udziału, a zachęcam do wzięcia udziału dla leniwych, bo nic prawie nie musisz zrobić. Więc zapraszam na live'a, zapraszam do wzięcia udziału. No i to chyba wszystko. Pa, pa. I przepraszam za to, że minikolo nie mógł być na tym filmie. Konkurs bez tych osób nie mógłby się odbyć. lvlup.pro, gameserv.pl, slotex.pl oraz youtuber goldenzack. Dziękujemy bardzo za sponsoring nagrod.